Cześć, siemano, widzowie, dzisiaj gramy E A F C. Dzisiaj coś mam słaby internet, więc jak mi wywali z, z meczu, to będę wkurzony. Dobra, załadowało mi się wreszcie S B C, no tak no. Zaczynamy robić tą bestię, no. <laughs> Ja nie zrobić go, to nie jestem ja, no. <laughs> Ja muszę go zrobić, no. Po prostu, no, muszę. No tak, no musimy zrobić skład srebrny, bo... Yy, no tak, no muszę kupić karty, ale chciałem go zrobić raz na wypożyczeniu najpierw, no. Muszę, tylko przetestuję na spokojnie i zobaczymy, czy jest wart robieniu. A, jeden overall nam brakuje, no. Hmm. No i dobra, mamy skład na wypożyczonego Thierry'ego Henry'ego. No i mamy Thierry'ego Henry'ego, jest na wypożyczenie, więc sobie zagramy taki jeden meczyk, dwa. No i przetestujmy tą bestię, no. Mam nadzieję, że będzie warty robieniu, że się wykaże w tej pierwszej dynasce, jak na wypożyczeniu. Oczywiście, no, idzie za Paulo Futre na razie i jeśli yy, będzie, no, jeśli będzie wart zrobieniu, w sensie, że będzie dobrze mi się nie grało, to sobie go zrobimy. Będzie grać, yy, nie będzie na lewym skrzydle, znaczy w sensie mm, bardziej na S M będzie grać. Czy nie wiem, no jak w tej taktyce jest, no ale dobra. Pokażę wam, jaką taktyką gram, no jak gdzie będzie. Najprawdopodobniej dałbym go tak, mm, albo no bardziej bym go tutaj dał. A Martinelli pójdzie na prawe, bo bardziej go czuję na tej prawej. Znaczy, co ja tutaj gadam? Tutaj nie ma S M, tylko to jest lewe skrzydło chyba. I to jest prawe skrzydło, nie wiem, ja nie wiem, ja się nie odzywam już, bo sam się nie znam. No dobra, no to zagramy jeden meczyk, czy tam dwa w Division Rivals, ja muszę wygrać jeden, bo potrzebuję do nagród, żeby być, mieć ulepszony. A, i wbiłem piątą ligę, tak w ogóle. Się nie pochwaliłem zbytnio. A, A kurde, no tam składzik. Zapomniałem. Nie, dobra, myślałam, że będzie gorzej, jeśli chodzi o internet. O, znaczy no, mogę być lepiej, jak się czuję się jakby ścinki. Dawaj, Alisson. O Jezu, co ja robię? Dopiero co przejąłem piłkę. Dobrze, Havertz. I dawaj. Daj mi Thierry'ego Henry'ego. Znaczy no, jeśli źle mówię jego imię, no to przepraszam, bo nie umiem zbytnio wymawiać imię, jakby. Dobrze, Lucio. O, bardzo dobrze, Lach.
O! Dawaj Martinelli. No dawaj Martinelli. Kurde. Jeszcze. Martinelli w bramkarza. Chociaż. Jest strzał. Pierwszy. Thierry'ego Henry'ego. Henry? Nie wiem, no. Napiszcie, czy dobrze wymawiam, czy źle, bo sam w sumie nie wiem. Dobrze, Loris! No i Stoiczkow przy piłce. Co się stało? Co to się stało? Bramkarz, no to... No to poleciał na wakacje, no. A, złapał to. Thierry Henry! Jest gol! Jest gol! dwa zero! Cudowny. Francuski napastnik. Oj, teraz mi nie podał. Oczywiście, bo pad mi nie tyka. Henry! Kurde! Prawie, czekajcie, muszę sobie przyciemnić monitor, bo jest za jasno. Dobra, będzie lepiej. Tak ma bardzo, albo to jest stadion, albo nie wiem, teraz jest lepiej, bo za jasno jest po prostu, no. Gol. Brawo, Loris. Czy no, był to taki strzał, że no powinien, musiał obronić, no. Czy no tak, no. Kurde, no, na Henry'ego jest więcej czasu, ale ja chcę bardzo go już go mieć. Nie wiem, czy robić Maldiniego, czy odpuścić go sobie na razie. By no... Jezu, to już musiał być gol. Nie wiem, co ja robię w tej głupiej defensywie. Gówno robię. Jezu, ale Henry? No, po co ty się zatrzymałeś? Strzelaj, no! Nie wiem, gdzie moja obrona jest. Czemu nie ma nikogo w obronie prawie? Halo, Di Lorenzo, nie śpimy, wracamy. No rozkleja mi się totalnie ta obrona, no. Nie wiem, co jest w tej tak, co się stało, ale rozkleja mi się ta obrona. Nie, biegnąc to ja nic nie zrobię. O, a, no biegnij. Dobrze, Di Lorenzo. Jezus, no! Jakim cudem to odebrał? Nie, tego to nie miał prawa ob... Jezu, Lucy, no biegnij! Dobra, nie mam kogo takiego, co bym chciał wpuścić. No, dobra, dam tylko Van Dijk'a, no i dobra, no. Lecę grać. Dobra. Ach, lecimy. Musimy wrócić, bo oczywiście, no, jakby Loris coś bronił, ogólnie, to może bym coś tutaj zrobił, bo pierwsza, trzecia bramka to w ogóle jej nie powinno być, no.
Wygraj to! Brawo, Henry! Henryk, będę ci tak nazywał, Henryku. Jezus, no Di Lorenzo, no! Brawo. Nie brawo, brawo. Brawo, biegniesz. Henry, jesteś szybki. Powinieneś być szybki, moim... Brawo. No i lecimy do ataku. Henryk! Henry! Henry! Henryku, ty mój. Martinelli! Broni Norris. Bez sensu. To spalony? Nie. Jakim cudem ty tego nie obroniłeś? Ratuj honor! Ale czemu tak? Bez sensu. Martinelli? Gol! cztery cztery. Dobrze, Alisson. W tej obronie to jesteś kocurem. Jezu, wyżej to podawaj, nie tak, żeby mógł dosięgnąć to. No i Van Dijk, to jest ściana. Nie, nie jak... Z Van Dijkiem wszystko idzie lepiej. No, gość też ma Van Dijk'a. Dobrze, Havertz! Jezu, ratujesz mi dupę. O, on jeszcze dobiegnie. Musiałem się podrapać po nosie. Dobrze, Van Dijk, nie no. Ja, on wraca do pierwszej jedenastki. W dupie to mam. Henryk, podaj no, podaj się. Jak ty... Nie, jak ty to przegrałaś, Lucio? Jakim cudem ty z jakimś karłem przegrywasz główkę? Nie, Lucio, sobie teraz zrobiłeś wielki, ale to wielki minus u mnie. Taki wielki. Na całą kartkę w zeszycie czteroliniowym. Już Lachm więcej wygrywa główek. Dawaj, uratujcie honor tej drużyny. Henryk, Henry. Próbuję. Cokolwiek. Nie. No jak mi strzeli kolejną, no to już G G. Henryk, Henryk. Henryk! Tak jest! Gol, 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 gol. Henryk! Ty mój kochany Henryku, zaplusowałeś sobie. Jeszcze jedna. Proszę, nie straćmy gola. Proszę. Dobrze, Lucio, za plus, plus, plus. Wielki plus teraz.
Nie. Tak. Tak jest! Zidane, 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 kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię. Zidane, Zidane, tak jest. Zidane, mamy to. Zidane, to jest Zidane. Współprze. Zidane. Wszyscy krzyczymy Zidane. Zidane, Zidane. Pisz, jeśli oglądacie do końca, to piszcie hashtag Zidane. A, no ogólnie tak, no Henry dołącza do drużyny. A to było na... A to było na tyle. Dzięki za oglądanie, widzowie. Nara.